Siema, cześć ludzie, witajcie w kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z poradnika. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić super wstawkę, tak jak robił Kamil Nalepa w swoich filmach. Pierwsze, co musimy zrobić, to przejść do Photoshopa bądź Gimpa w programie, którymkolwiek będziemy to robić. To zależy tylko od was. I co potrzebujemy zrobić? Potrzebujemy mieć kilku takich wstawek. Zostaw like i niebieski, na przykład to zależy. Robicie sobie na przykład, dajecie sobie warstwę niebieską, dajecie sobie w programie od razu cień, tutaj tego nie widać, ale jest tutaj wrzucony cień. Dajecie sobie ten cień, zostaw like, sobie tutaj klikacie, na przykład ja mam taką animację, że zostaw like, potrzebujemy jeszcze drugiego na przykład i zostaw like. Zapisujemy to w formacie PSD. W międzyczasie wchodzimy już do After Effectsa, a ja Was bardzo serdecznie zapraszam do zostawienia subskrypcji, lajka, jeśli tego jeszcze nie robisz. A tutaj czekamy, aż nam się Adobe Premiere, Adobe After Effects nam się wczyta. Wybieramy sobie nową kompozycję, nazywamy to sobie na przykład Kamil Nalepa wstawka. I teraz tak, przerzucamy sobie nasz właśnie plik z Photoshopa. Klikamy w Editable Layer Styles, Composition, OK. I mamy teraz takie coś. Sobie najpierw schowajmy wszystkie inne i zróbmy tak, jak Kamilowi Nalepie się to pojawia. To się pojawia gdzieś tutaj. Z Shiftem zmieniamy sobie jeszcze skalę trochę na mniejszą. Y klikamy i dajemy takie coś. Dajmy sobie tutaj tak na środek. Zostaw like też sobie tutaj musimy trochę to zmniejszyć. O, a poczekajcie, to damy sobie równo na niebieską warstwę. Ok, klikamy teraz Y, sobie to dostosowujemy. I teraz tak, klikamy tutaj literkę P, Ctrl C, wchodzimy na szary, P, Ctrl V, tutaj Ctrl C, Ctrl V, no i git. I zobaczcie, że szary jest w tym samym, czekajcie, a jeszcze szary trzeba mu wielkość zmienić, więc sobie tutaj klikamy skalę, Ctrl C, S i Ctrl V.
I teraz jeszcze raz wchodzimy w Position, Ctrl C, klikamy Position, Ctrl, poczekajcie, a to sobie musimy dostosować. O, ok. I teraz tak. Tworzymy sobie nową warstwę, new, nie, robimy sobie tak, klikamy Q, Q, żeby było takie kółko i tworzymy kółko. Teraz sobie wybieramy to tutaj. Jeszcze klikamy Y, żeby to było na środku, ale jak jest na środku, to jest dobrze. Dajemy sobie pod najpierw niebieski. Klikamy sobie tutaj to Toggle Switches Modes. Klikamy sobie tutaj Alpha Inverted Matte. Poczekajcie. Dobra. Alpha Inverted Matte. Dajemy sobie tak. Tutaj sobie dajemy skalę. Zegarek dajemy na sam początek. Dajemy sobie na 0. Jak to będzie wyglądać? Aha, Y. Klikamy Y i zmieniamy nasz punkt. I sobie dostosowujemy mniej więcej tak. To sobie możemy trochę rozsunąć. Tworzymy, klikamy Ctrl D, przesuwamy to sobie nad zostaw like, zostaw like, to samo klikamy. I taka animacja nam się robi. Polecam wam zrobić do przodu, nie w After Effectsie, tylko na przykład w Photoshopie, w Gimpie, bo po prostu to nam się nie będzie bugować. Robimy teraz takie coś, pojawia nam się. Czekamy chwilę. Teraz tworzymy Ctrl D. Przechodzimy pod dziękuję, Ctrl D. Przechodzimy pod szary. Zaznaczamy sobie obydwa. Tylko teraz zaznaczamy sobie non alpha inverted matte. Poczekajcie, jeszcze sobie dziękuję, tylko przesunę. Ok, tak coś sobie zrobię. Y sobie dostosowujemy. I shape layer sobie przesuńmy. A nie, poczekajcie, zróbmy to inaczej. Te shape layery sobie usuńmy. Schowajmy sobie teraz to. Teraz jak to będzie wyglądać? Czekajcie, tak. I teraz szary. Dobra, wygląda to dobrze. Czyli teraz takie coś na razie mamy. Tutaj sobie dajemy na no track matte. Dobra, to sobie pojawiamy jeszcze zostaw like. I teraz tak, tworzymy sobie jeszcze raz tutaj to kółeczko. Takie coś sobie jeszcze raz tworzymy. Y. Dobra, mamy. Dajemy sobie tutaj na środek, tak? I dajemy sobie skala, zegarek. Dajemy, klikamy sobie tutaj 0. Idziemy troszkę do przodu. Klikamy, bierzemy 100%. Teraz dajemy to sobie pod szary. Alpha Inverted Matte.
I właśnie Y. Klikamy O. Teraz jak ta nasza animacja wygląda? Czekajcie. Czekajcie, bo coś tutaj źle zrobiłem. To sobie dajemy na normalnie. To chowamy. Taką mamy animację. Teraz dajmy sobie na przykład... Dobra, mam inaczej pomysł. Zróbmy sobie szary, dziękuję, like, dajmy sobie pod spód. To sobie schowajmy. I dajmy sobie, że teraz to. Klikamy w skala. Na przykład tutaj będzie gdzieś. Skala. I teraz to na przykład dodajmy sobie, że to na przykład pójdzie w position na przykład. Zegarek, jedną kratkę do przodu. Ten kwadracik i jedziemy na przykład sobie tutaj tak, żeby to na przykład coś takiego było. Coś takiego, coś takiego. Żeby to tak ciekawie wyszło. Żeby nie identycznie jak Kamil Nalepa, ale żeby coś ciekawego wyszło. Dobra, tutaj sobie dajmy to, to, to i to. Sobie w ogóle dziękuję, przenieśmy pod spód i przenieśmy to sobie tutaj. Skalę jeszcze sobie zmniejszmy. O, okej, takie coś. I teraz tak, szary, dziękuję, to też sobie dajmy na ok. Klikamy skalę. Klikamy sobie tutaj na 0, poczekajcie. Tak. I teraz sobie ustawmy na 100%, że tak jak jest tutaj. Tutaj na 0. I tutaj początkową dajmy, to dajemy na 0. Takie coś nam wyszło. Możemy sobie zrobić teraz takie, że na przykład pojawia się to. I możemy sobie na przykład Ctrl A, sobie to wszystko usuńmy. Dziękuję. I tutaj sobie dajmy pozycję. Zegareczek troszkę do przodu. Ten kwadracik. Jedziemy trochę dalej. A nie, poczekajcie, nie to. Dziękuję, dajemy sobie nad szary. Pomyliło mi się. I teraz tak, zostaw like alfa, czyli to powinno zniknąć.
Alfa, niebieski, zostaw like, alfa. A, bo ten się nie ruszył. Dobra, to teraz tak. To sobie usuńmy. Nie, czekajcie, źle. Ctrl D. Tego sobie usuwamy. Tu dajemy do góry. Alfa, dobra. I teraz mamy dziękuję. Teraz dajmy sobie lajka, position, zegareczek trochę do przodu, ten romb i dajemy sobie tutaj na przykład. A, i skala. Tutaj sobie dajmy tutaj, że skalę ma 0, 0 i dajemy sobie na przykład skalę, no nie wiem, na przykład na coś takiego. No nie, poczekajcie, co ja tu robię? W ogóle zegarek usuńmy ze skali. Teraz sobie dajmy skalę. Przesuwamy trochę w prawo, kwadracik. I dajemy sobie na przykład na jakieś, nie wiem, z 60. Teraz klikamy literkę P. Literkę P, sobie tutaj dajmy kwadracik, to sobie usuńmy. Troszkę do przodu. Kwadracik. Zróbmy coś takiego, żeby to już tutaj miało pozycję. I tutaj sobie dajmy, że on się wysunie tak. Czekajcie, że w ogóle jest widoczny ten like. Skala to jest cały czas na 0. Gdzie ten like jest? Dobra, to po prostu zróbmy bez lajka. Nie, zniknął mi gdzieś. Teraz sobie wszystko zaznaczamy. Szary, dziękuję. Niebieski, zostaw like. O, i tak ta nasza animacja wygląda. Tak jak Kamila Nalepy. Myślę, że podobnie. Oczywiście nie chciałem jeden do jednego. Poczekajcie. Weźmy sobie to i to. Dajmy sobie P. I to sobie trochę tak rozsuńmy, żeby to nie było tak, wiecie. Dobra, myślę, że tak fajnie to wygląda. Więc jeśli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę, suba, jeśli tego jeszcze nie robisz. O, we wszystkich sobie dajmy, tutaj to zaznaczamy Ctrl A i to sobie dajmy. To będzie dawało taki fajny efekt bluru. Zobaczcie. Taki fajny efekt bluru. Bez, z, bez, z.
Teraz sobie na przykład to kończymy. I że na przykład teraz klikamy sobie S, klikamy ten kwadracik, jedziemy trochę do przodu, kwadracik, zmniejszamy to sobie trochę, na przykład gdzieś coś takiego. I literka P, position, jedziemy trochę do przodu, zegarek, jeszcze raz do przodu na wszelki wypadek, zegarek i jedziemy w dół. Więc tak ta nasza animacja wygląda. Czekajcie, to sobie wycofmy. Klikamy wszędzie S, zegarek na skali. Czekajcie. Dajemy sobie tak, wszędzie zegarek na skali. Zmniejszamy to sobie. I teraz literka P. Wszędzie literka Ctrl A, literka P. Position, tutaj sobie klikamy zegareczek. Troszkę do przodu, ten romb i dajemy sobie w dół. Teraz jak to wygląda? Dobra, lepiej nie udziwniać. I na przykład teraz robimy, że pojawia się teraz niebieski, zostaw like, klikamy sobie S. W sumie tego już nie ma. Czyli teraz tak, Ctrl A, dobra. Klikamy sobie tutaj to kółeczko, coś takiego robimy. Przesuwamy to sobie i dajemy sobie na przykład, że teraz to sobie to damy na S, damy sobie na 0, zegarek, zegarek i na 100. Dajemy to sobie pod szary. Klikamy sobie tutaj to. Alpha Matte. Ctrl D. Dziękuję. Alpha Matte. O. Czekajcie, nie wyszło coś.
No i dobra, na przykład możemy sobie teraz zrobić Ctrl A, literka P. Wszędzie zegareczek. Tam gdzie nie ma to position. Klikamy sobie zegareczek i w dół. Mam nadzieję, że teraz się nic nie zbuguje. No, więc jeśli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zostaw też subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robisz. A my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Perfect.